Próbna matura, Centralna Komisja Egzaminacyjna, poziom rozszerzony. Zadanie ósme, zadanie dotyczy granicy ciągu. No i jest to kolejne ósme zadanie. Pozostałe zadania znajdują się, można je znaleźć poprzez link, który znajduje się w komentarzu do filmu. Oblicz granicę ciągu. W liczniku jest suma kolejnych liczb naturalnych i nieparzystych, w mianowniku symbol Newtona. Zanim przejdę do liczenia granic, najpierw trochę porządku z licznikiem i z mianownikiem. Zacznę od mianownika, czyli n po dwa. To jest jeden razy dwa n razy n minus jeden. Z tego drugiego wzoru na liczenie symbolu Newtona, tego nie z silniami, tylko tego z, z iloczynami. To jest n kwadrat odjąć n przez dwa. No i teraz ta druga e, licznik jeden plus trzy plus pięć plus siedem plus i trzy kropki plus dwa n plus jeden. Jest to suma ciągu arytmetycznego. Tak, krótko mówiąc, pozbyć się tych trzech kropek i dodać po prostu te wyrazy i zastąpić to wyrażeniem jednym, skorzystać z wzoru na sumę. S N równa się, mamy dwa wzory na sumę ciągu arytmetycznego, skorzystam z tego tutaj przez dwa razy n. No i yy, to jest tutaj pewnego rodzaju problem, bo o ile yy, pierwszy wyraz yy, nie stanowi problemu, to jest jeden, to jest ostatni wyraz w tym ciągu, no to trochę problematyczne będzie to n i to jest liczba wyrazów. I jak się okazuje, w tym ciągu wcale n nie jest liczbą wyrazów, a przeważnie w tych zadaniach jest. Co najciekawsze, jeżeli się policzy z n w tą sumę, to wynik grani-, granica wyjdzie też taka sama, nie będzie to miało wpływu na rozwiązanie granicy, no jednak ta liczba n ma tutaj znaczenie. No i teraz skąd wiadomo, że akurat liczbą wyrazów nie jest n? Jeżeli mam tutaj wyraz ogólny, to dla n równego jeden mamy dwa razy jeden plus jeden, czyli to jest trzy, a to oznacza ten wyraz. Dla n równego dwa mamy dwa razy dwa plus jeden, czyli pięć. I to jest ten wyraz. Czyli ta jedynka, która tutaj jest na początku, ona jest poza, poza tym jakby, znaczy no nie jest poza ciągiem, bo ona dalej pasuje, co, co dwa wyrazy są, natomiast ten wzór ogólny dwa n plus jeden przedstawia, zaczyna się od, daje nam ten wzór, początek tego wzoru od liczby trzy. Gdyby tutaj na końcu było dwa n minus jeden i wtedy za n podstawiam jeden i otrzymuję pierwszy wyraz jeden, wtedy mamy tych wyrazów n. A w tej chwili mam o jeden wyraz więcej, o tą jedynkę, co oznacza, że w tym ciągu liczba wyrazów jest n plus jeden. Można do tego dojść jeszcze inaczej. Te wyrazy tworzą ciąg arytmetyczny ze wzoru na ogólnego a n równa się a jeden plus n minus jeden razy r. Mam a n, ostatni wyraz, czyli dwa n plus jeden, a jeden pierwszy wyraz, czyli jeden. N to jest liczba wyrazów, tylko żeby nie, nie mylić z tym n, który tu jest, to, to sobie oznaczę przez niewiadomą x. I różnica w tym ciągu jest dwa. Jedynki się redukują, dzielę to obustronnie przez dwa, czyli n jest równe x minus jeden, czyli x jest równe n plus jeden. No i to jest to samo, co wcześniej stwierdziłem na podstawie takiego innego wnioskowania. Co oznacza, że suma w liczniku tego ciągu arytmetycznego to jest pierwszy wyraz plus ostatni wyraz przez dwa razy liczba wyrazów i n plus jeden tutaj jako liczbę wyrazów. Jeszcze raz, jeżeli tu się podstawi n, to i tak najwyższa potęga zostanie taka sama, zmieni się tylko kolejna potęga, co nie ma wpływu na liczenie granicy, więc wynik wyjdzie ostatecznie taki sam. No ale jednak jest to trochę inaczej. dwa n plus dwa przez dwa razy n plus jeden. Wyłączam w liczniku dwójkę przed nawias i skracam z tą dwójką w mianowniku, czyli mam n plus jeden razy n plus jeden, czyli wzór skróconego mnożenia n plus jeden do kwadratu, czyli n kwadrat plus dwa n plus jeden. No i teraz granica przy n dążącym do nieskończoności. W liczniku mam to, co w tej chwili wyliczyłem, czyli n kwadrat plus dwa n plus jeden. W mianowniku mam n kwadrat minus n przez dwa.
Podzielić przez mianownik, to znaczy pomnożyć przez odwrotność, czyli dwa n kwadrat plus cztery n plus dwa przez n kwadrat odjąć n. No i teraz y, tłumaczenie tego, co się dalej robi, to na dwa sposoby. Albo dzielę licznik i mianownik przez najwyższą potęgę, czyli przez n kwadrat, albo wyłączam w liczniku i w mianowniku n kwadrat przed nawias i to n kwadrat potem skracam. Yy, czyli jeżeli podzielę przez n kwadrat, to mam dwa plus cztery przez n plus dwa przez n kwadrat przez jeden minus jeden przez n. Przy n dążącym do nieskończoności cztery przez n dąży do zera, dwa przez n kwadrat dąży do zera, jeden przez n dąży do zera i mam dwa przez jeden, czyli dwa. I tyle jest równa granica tego ciągu. Gdybym tutaj jeszcze raz policzył n, a nie n plus jeden, to wtedy w liczniku będę miał n kwadrat plus n. Nadal tak naprawdę te najwyższe potęgi grają rolę i też granica wychodzi dwa, więc wynik się nie zmienia. No ale jest to jednak yy, zadanie policzone z pewnym niedociągnięciem, z błędem.